Sprawdzam, już sprawdzam, dobrze. O, chyba jesteśmy. Dobrze, dobrze. Jesteśmy z powrotem. E, możesz mówić.
Odpowiem na to pytanie właśnie, że nie można przedawkować, dlatego że nasz organizm jest taki sprytny, że jeżeli dostarczamy sobie jakichś naturalnych składników za dużo, to on po prostu je wyrzuca. Nie korzysta, to wyrzuca nadmiar, więc nie można tego absolutnie przedawkować.
Powiedz mi, jak bardzo ten ekstrakt może pomóc osobom naprawdę potrzebującym pomocy? Bo mogą brać komórki macierzyste, mogą brać osoby, które mają delikatne dolegliwości. Od takie sobie. A gdzieś tam strzyka w kolanie, gdzieś tam boli, boli w plecach.
Ogólnie,
Trzeba to naprawić. Ale powiedz mi, jak, jakby ktoś tak naprawdę bardzo mocno zachorował.
dobrze, to może powiem tak. No, kuracja ekstraktami właśnie z komórek jest bardzo popularna wśród osób, które no niestety często chorują i to często nie na jedną chorobę, tylko już wtedy jest to złożona sprawa, jest tego więcej. Natomiast chciałabym to podkreślić, że warto skorzystać z kuracji prewencyjnie, czyli żeby do tego nie dopuścić. I jeszcze raz powtórzę, że to nie jest lek, to jest suplement diety, czyli coś, co przywraca, regeneruje nasz organizm w sposób naturalny. I jeszcze przypomnę, jak działa kuracja. <clears throat> Ona ma takie cztery podstawowe funkcje. Po pierwsze, buduje taki mur separacyjny i oddziela to, co chore od zdrowego. Po drugie, wyprowadza chore patogeny na zewnątrz. Po trzecie, i o tym często mówimy, że to nie są komórki, tylko ekstrakty z komórek macierzystych, które stymulują nasz organizm do produkcji naszych własnych komórek macierzystych, tych niewyspecjalizowanych.
Mhm.
Zaraz do tego też wrócę. I czwarta funkcja, czyli apoptoza, czyli powoduje też umieranie komórki nowotworowej, tak? Więc tak naprawdę, jeśli mówimy o komórkach niewyspecjalizowanych, to wyobraźmy sobie, my nawet nie musimy wiedzieć, co nam dolega. Nazywać jakąś chorobę, że to jest taka, taka choroba, tak? Bo nasz organizm wie, że po prostu coś nie funkcjonuje, czy my to nazwiemy dolegliwością, chorobą, czy po prostu coś jest nie tak, on wie najlepiej, co jest nie tak. I kuracja działa w taki sposób, że poprzez stymulowanie naszego organizmu do produkcji tych naszych własnych komórek macierzystych niewyspecjalizowanych, czyli takich, które mogą się zamienić w każdą inną komórkę, której właśnie potrzebuje nasz organizm.
Mhm.
A on najlepiej wie, czego mu potrzeba, co choruje, gdzie jest dziura, którą trzeba załatać. Wtedy organizm dostaje sygnał i w tym momencie idą te komórki specjalizację tego typu, która jest potrzebna w naszym organizmie. No to tak postara, staram się tak w miarę prosto powiedzieć, jak to działa.
Mhm. Ja tylko chciałbym zaznaczyć, że sama kuracja mm, półroczna to nie jest najtańsza sprawa, ale jeśli ktoś potrzebuje e, mocnej pomocy, dużej pomocy, więc e, wydaje mi się, że to jest dobry krok, dobry trop. My mówimy tutaj też o naszej akcji, która trwa już od pewnego momentu, od pewnego momentu, ale Trzeba będzie ją zakończyć, zakończyć czwartego października w obecności Ewy Jasierskiej. Mam nadzieję, że już wróci. Jak nie, to ty, Elu, będziesz brała udział w losowaniu cennej nagrody za jedyne trzydzieści funtów, wpłacając na poczet radia. Jak ty to sama określiłaś, żeby radio, jak ty to nazwałaś, żeby radio oddychało, czy żeby wzajemne odżywianie?
Wzajemne odżywianie. Wzajemne odżywianie.
A wzajemnie odżywianie, tak. My wam dajemy możliwość wygrania terapii ekstraktami komórek macierzystych w zamian za trzydzieści funtów. Losowanie odbędzie się na antenie Radia Kicks F M live oczywiście. Wszystko będzie widać. Jest system losujący specjalny, komputerowy. Wszystkie osoby, które wpłaciły trzydzieści funtów do...
Ja,
Tak?
tak, ja też jednocześnie chciałam dzisiaj zaprosić na spotkanie, ponieważ jest dużo pytań, a my nie jesteśmy w stanie w ciągu kwadransu opowiedzieć o tej kuracji, opowiedzieć, jakie mamy doświadczenia.
Mhm.
Słuchajcie, mi się wydawało, że jestem zdrowa, tak, chociaż za dziecka chorowałam na epilepsję, ale to zostało trochę w moim organizmie. Ja bardzo chętnie się swoją historią też podzielę, jak to dla mnie zadziałało, jak zadziałało dla moich najbliższych, dla mojej mamy, która w końcu się cieszy, że ją stawy nie bolą, że problemy hormonalne się skończyły. Koleżanka do mnie zadzwoniła, mówi, wiesz, nie uwierzyłam, ale zrobiłam sobie tak, jak powiedziałaś, czyli po sześciu tygodniach poszłam do endokrynologa i wiesz co, ta mina lekarza to jest po prostu, szkoda, że tego nie nagrałam. Ona była zdziwiona, mówi, co tu się dzieje? No i tak, proszę Państwa, to też jest zastanawiające, idziemy do lekarza i lekarz jest zdziwiony, że pacjent zdrowieje.
Mhm. Co tu się stanęło, pani? Co tu się stanęło? <laughs> No, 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 no stanęło się, ale powiedz mi, e, czy chwalą się e, pacjenci swoim lekarzom, że właśnie przeszli kurację komórkami macierzystymi, ekstraktami?
Jest różnie, tak naprawdę. Tak, jeżeli chodzi o lekarzy, to jest różnie. Są tacy, którzy no niestety działają typowo, jak to mówimy, systemowo i są zamknięci na suplementy diety, bo im się po prostu suplementy diety źle kojarzą i oni nawet nie chcą słyszeć na ten temat, ale są tacy, którzy faktycznie szukają, dociekają i szukają rozwiązań dla siebie, dla swoich pacjentów. Dość często zdarza się tak, że ambasadorami tutaj tej terapii, kuracji są lekarze. Wtedy, kiedy nie znaleźli rozwiązań dla siebie w swoim środowisku albo dla swoich najbliższych i szukali gdzie indziej. Jak to się mówi, wtedy byli w stanie się pokłonić i zobaczyć coś więcej.
Mhm.
Ale nie wszyscy, nie mówię, że wszyscy, bo są tacy, którzy od serca szukali, też są z nami, są ambasadorami, też z, z nami współpracują. Także mm, sama kuracja, o tak jak dobrze powiedziałaś, ona, bo było takie pytanie też tutaj na Facebooku, ile kosztuje kuracja? Koszt kuracji to jest około trzy tysiące euro. Mówię około, bo to w zależności od tego też jeszcze, gdzie mamy dostarczyć i tak dalej.
Mhm.
Więc tym bardziej, tym bardziej polecam wziąć udział i te trzydzieści funtów dać tych, jak to mówimy, donatów, tak?
Donation. Donation kropka kicks kropka f m. Wpłacając trzydzieści funtów masz szansę wygrania wielkiej sprawy.
Tak, dokładnie.
To czwartego października.
A my pod spodem też pod dzisiejszym spotkaniem, pod dzisiejszym postem damy link do zapisów dla tych osób, które chcą się dowiedzieć więcej na temat kuracji, czyli więcej co to jest, gdzie, jak i dlaczego. My chętnie opowiemy. Stwierdziliśmy, że jest no, piętnaście minut to nie jest ten moment i ilość czasu, gdzie możemy wszystko powiedzieć. Natomiast zapraszamy do zapisywania się na webinar, będzie online i wszystko powiemy, na wszystkie pytania bardzo chętnie odpowiemy.
Super, dziękuję tobie bardzo, Elu. Ela Dolistowska, człowiek, który wie bardzo dużo o ekstraktach komórek macierzystych. Nie tylko z opowieści, ale na własnej, z autopsji dokładnie wie, jak, jak one działają.
To polecam każdemu.
Dziękuję ślicznie i do zobaczenia tym razem, tak?
Do zobaczenia, do zobaczenia w niedzielę.
W niedzielę.
Tak jest.
Jemy razem śniadanie, jemy, jemy obiad i kolację, bo przez cały dzień będziemy w tam, tamtym miejscu.
Już się nie mogę doczekać.
Będzie super, pozdrawiam gorąco. Pamiętajcie, można kupić bilety na hasło kicks kropka f m albo bez kropki chyba, Kicks F M dziesięć procent taniej, albo je, albo jeszcze wygrać na antenie Radia Kicks F M.
I na trans-,
To troszeczkę później, ale dzisiaj.
i na transmisję online, bo też o tym często zapominamy, że jest przecież transmisja online dla tych, którzy nie mogą przyjechać. Polecamy transmisję online. Też można zakupić.
Dobrze. E, pamiętasz stronę internetową, gdzie to wszystko się dzieje? Bo mi wypadło z głowy zaraz. E, o.
w w w kropka konferencja londyn kropka co kropka u k.
Konferencja Londyn C O K, tak jest. Widzisz? Dobrze, dobrze nam idzie współpraca. Na razie trzymaj się, Ela. Cześć, pa.
Miłego dnia.